Cześć, dzisiaj ponownie z mojego mobilnego biura w samochodzie. Dzisiaj pogadamy o Renault Espace 5. Sam troszeczkę oglądam się za takim samochodem jako następcą czwórki. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że to już nie jest czwórka, tak jak jeszcze kiedyś o czwórce mówiono, że to nie jest trójka. No i faktycznie trójeczka taka w wersji Grand, no to był ogromny samochód w środku versus czwórki, która później wyszła, no ale ta czwórka dalej była taka jak gdyby w konwencji wieloosobowej, czyli w minivana. Natomiast w Renault Espace już jak gdyby moda troszeczkę i rynek wymusił, że no niestety vanów już nie potrzebujemy, tylko bardziej potrzebujemy crossoverów, SUV-ów i tak dalej, więc Francuzi wymyślili sobie, że sobie zrobią crossovera albo coś takiego, albo minivano crossovera, SUV, nie wiem jak to nazwać. No to jest taka mieszanina szczura z miotłą, więc zapraszam do przeglądu silników w tym samochodzie. Mniej więcej problemów, jakie tutaj jak gdyby wychodzą w tych motorach. Muszę jeszcze jedną rzecz zaznaczyć, że ten samochód był produkowany tylko i wyłącznie 8 lat, gdzie czwórka była produkowana 12 albo 14, nie wiem, poprawcie mnie, jeśli się mylę, no w każdym, od 2002 do 2014, no to jest o wiele dłużej, wiele więcej samochodów się sprzedało niż w wersji 5. No i tutaj troszeczkę gorzej wygląda rynek części zamiennych, troszeczkę więcej problemów, jeśli chodzi o części zamienne. No i przede wszystkim nie wiem, czy się sprzedało w Europie po prostu tyle samochodów, co czwórki, tak nawet licząc na ilość sprzedanych na rok, tak. Myślę, że to był troszeczkę mniej popularny samochód. No ale przejdźmy do porównania. Wymienimy sobie wersje silnikowe, powiem Wam, które moim zdaniem warto się nim przyjrzeć, a którym omijać z daleka, no bo też takie są. Dobra, przejdźmy sobie do tego porównania. Znowu przygotowałem sobie małą ściągawkę. Więc w związku z tym, że no trochę tych silników tutaj jak zwykle mamy i są bardziej polecane lub mniej polecane, może zacznijmy od tego, że w najsłabszych silnikach chyba tam był diesel 1.6 130 koni. Były możliwe silniki z manualną skrzynią, a reszta wersji silnikowych już miały automatyczne skrzynie dwusprzęgłowe, 6- lub 7-biegowe. Siedmiobiegówki to były w benzynach, natomiast w dieslach były sześciobiegowe.
No i one niestety zarówno w silnikach i benzynowych, i dieslach sprawiały troszeczkę problemów. Dowiedziałem się mniej więcej, jakie są problemy. W dieslach te skrzynie często traciły biegi. Związane to było z tym, że po prostu sprzęgła były do wymiany, no tak generalnie ludzie pisali. No to był taki objaw po prostu, że mieliśmy tylko jedynkę, trójkę, piątkę i tak dalej, nie? Natomiast no to się kwalifikowało do remontu tak naprawdę, do wymiany sprzęgieł. Nie wiem, ile tam wymiana sprzęgieł. Dzisiaj pewnie jest trochę taniej, żeby coś takiego naprawić. Natomiast większym problemem legitymowały się skrzynie w silnikach benzynowych. No i tutaj najbardziej oberwało się silnikowi 1.6. Skrzynie po prostu często się rozsypywały, no i były wymieniane nawet jeszcze na gwarancji. Gdzieś tam później po wymianie nie za bardzo te skrzynie też działały, one często tam pojękiwały, jak się zużywały. Były takie jak gdyby miauczenie kota w podwoziu. Te skrzynie zostały tak poprawione mniej więcej po pierwszym lifcie, czyli gdzieś w granicach 2018-2019 rok, gdzie już wyszły nowe silniki. Nowe silniki to mam na myśli tak, 1.8, 225 koni i tutaj ten silnik chyba bodajże już zszedł z produkcji i weszły do produkcji 2.0 Blue DCI. No i teraz tak, <clears throat> co do silników. Silniki benzynowe mieliśmy tak, 1.6 200 koni, 1.8 225 koni. To było jak gdyby powiedzmy w tej pierwszej fazie w przedlifcie, te 1.6, one były tam w miarę przyzwoite, nic tam się nie działo, natomiast miały problemy ze skrzyniami biegów, więc no siłą rzeczy cały samochód był problematyczny, tak. Później weszły te silniki 1.8, no i niestety jeszcze zahaczyły o te wersje skrzyń jak gdyby niepoprawionych. No i te początkowe motory z początkowych okresów produkcji, no też trafiały się ze skrzyniami wadliwymi. Dopiero je jak gdyby w poliftowej wersji poprawiono, tak jak powiedziałem, 2018-2019 rok. Tutaj jeśli chodzi o diesle, chyba najmniej awaryjnym, chociaż powiem szczerze, że nie wiem, też jeśli ktoś miał 1.6 DCI, ten 130 koni najsłabszy <clears throat> w automacie, to niech napisze, <clears throat> czy tam były jakieś problemy ze skrzynią, czy nie. Ogólnie ten 1.6 DCI, ale bardziej 160 koni, czyli biturbo, był problematyczny i tutaj radziłbym go po prostu omijać. Bardzo dużo tych samochodów jest do sprzedania.
Ja już nie wnikam, czy one były po remoncie, to kto tam się przyzna, że miał, nie wiem, pęknięty blok, silnik wymieniany i tak dalej. Te silniki były wymieniane i w ASO i tak dalej. Później odkryto po prostu, że to były mikropęknięcia w bloku. No i tak naprawdę ja wiem, że zaraz się znajdzie kilka osób, które zrobiły pół miliona tym silnikiem i nic się nie dzieje. Owszem, po prostu wada polegała na tym, że wychodziły te silniki z jakimiś problemami w trakcie produkcji. Część silników, nie wiem, wyszło z taśmy, że było ok, a część po prostu były, nie wiem, można powiedzieć, czy niedolane, czy coś im tam brakowało w procesie technologicznym, produkcyjnym i ten płyn po prostu przez, nie wiem, można powiedzieć, mikropęknięcia bloku znikał po prostu gdzieś tam w czeluściach cylindrów i był zwyczajnie spalany. I tych motorów takich z tym problemem było bardzo dużo, że te silniki się po prostu rozpadały niestety. Więc ja bym unikał ogólnie tych 1.6. Później weszły te 2.0 Blue DCI i według mnie to są silniki, które są godne polecenia. Więc podsumowując ten wywód, według mnie, jeśli ktoś chce diesla, no to niestety od 2018 roku 2.0 Blue DCI albo ten 1.6 DCI 130 koni. Nie słyszałem, żeby one miały jakieś problemy, ale być może mają, to żeby ktoś nie powiedział, że wprowadziłem go w błąd. Ogólnie ja bym 1.6 w całości omijał. No i omijałbym tak samo 1.6 ten w początkowych fazach produkcji, ale nie ze względu na silnik, tylko na problemy ze skrzynią, chyba że ktoś, nie wiem, ma pewność, że po naprawie ta skrzynia dzisiaj już jest poprawiona, coś tam, nie wiem, ktoś znalazł jakąś wadę i ją wyeliminował. Czasami warsztaty zajmujące się skrzyniami wprowadzają takie poprawki, nie wiem, mocniejsze sprzęgła, grubsze, inne łożyska, nie wiem, inne materiały, ktoś, może producent wypuścił jakąś poprawkę i w częściach jak gdyby po wymianie te problemy znikają. Ostrzegam Was po prostu, że takie problemy występują. Więc godne polecenia, no to jest 1.8 również po 2018 roku, no i 2.0 diesel również po 2018 roku. Trochę gorzej były problemy czasami z dostępnością części zamiennych. No, ludzie czekali na przykład na sprężyny zawieszenia po pół roku albo i dłużej, ponieważ no, nikt tego nie produkował, bo nie wiem, były czasy pandemii zerwane tam te łańcuchy dostaw i tak dalej. Nie wiem, czy ktoś teraz produkuje jakieś godne zamienniki, czy nie. No z racji tego, że ten samochód był krócej produkowany, trochę mniej sztuk i tak dalej, no to i części używanych jest mniej i pewnie troszeczkę wyższe ceny są, jeśli chodzi ogólnie za części do tego modelu. Na pewno w początkowych fazach produkcji były problemy z tym R-Linkiem, czyli z tym systemem multimedialnym, wychodziły jakieś poprawki, no takie wady wieku dziecięcego. Też miejcie świadomość, że w bogatych wersjach wyposażenia występowały jak gdyby dwa układy klimatyzacji i się nabijało osobno, jak gdyby przedni i tylny, to trzeba brać pod uwagę, że obsługa tej klimatyzacji też jest droższa i z tego co wiem, to w tych autach właśnie te nawiewy, system klimatyzacji i tak dalej były no, słabo wydajne, stąd właśnie ten podwójny system klimatyzacji. Z jednej strony jak chcecie mieć mniej problemów i tak dalej z systemem klimatyzacji, no to fajnie by było mieć coś prostszego, natomiast będziecie mieli mniej wydajny układ, podwójny będzie bardziej wydajny, natomiast będzie więcej problemów z, jak gdyby z utrzymaniem tego. Co jeszcze? No, często użytkownicy się skarżyli na to, że tam przednie i tylne lampy parują, no ale to są już jak gdyby wersje te LEDowe w lampach, więc tutaj chyba nie ma marki, gdzie ten problem by nie istniał, tak mi się wydaje. I chyba już wiecie mniej więcej, na co zwrócić uwagę, także dzięki za poświęcony czas i do następnego odcinka. Myślę, że kolejne odcinki troszeczkę może się zajmiemy omówieniem jakiejś niemieckiej motoryzacji, bo tutaj jest bardzo głęboko i szeroko i jest nad czym się pochylić, bo Niemcy też mają dużo rzeczy do pochwalenia się w tym temacie. Także dzięki i do następnego odcinka. Na razie, cześć.